Ciężko cokolwiek powiedzieć po takim meczu, gdzie w pierwszej połowie realizujemy wszystko to, co sobie założyliśmy, prowadzimy 2-0, wydaje mi się, że bardzo zasłużenie. Jeszcze poprzeczka. Po przerwie kontrolujemy granie na tyle, że Broń nie stwarza zbyt wielu groźnych sytuacji. Nie wiem, nie widziałem, nie było mi blisko. Rzut karny po strzale, gdzieś zawodnik się przewraca. W konsekwencji druga żółta kartka, co było bardziej bolesne. Myślę, że nawet gdyby był ten rzut karny, a kto inny może by faulował, że kończylibyśmy w 11, to ten mecz miałby zdecydowanie inne oblicze, a tak tracimy stopera. Troszkę się od razu nam ustawienie poprzestawiało. Gramy w 10, Broń narzuciła swoje warunki. Zdecydowanie zaczęła je dyktować. Zbyt łatwo stracona druga bramka, bo niekryty zawodnik na piątym metrze. No i trzecia jeszcze rykoszet gdzieś samobójczy, takie trochę bolesne. Z punktu widzenia mojego, jeżeli sędzia podyktował rzut karny za taki faul dla Broni, to w końcówce, gdy nasz zawodnik Bylak jest faulowany przy przyjęciu piłki w powietrzu, przewrócony, to wydaje mi się, że również można było pokusić się o odgwizdanie faulu.
Pierwsza połówka, uczulałem chłopaków, że mecze sparingowe to jest zupełnie coś co innego niż mecz mistrzowski. Jeżeli nie włożymy w to 100% zaangażowania, walki, charakteru, to mecz może się potoczyć nie po naszej myśli. I tak była pierwsza połówka, w której, tak jak trener powiedział, w ogóle nie istnieliśmy. W ogóle, bo powodem tego było brak biegania, brak ruchu w zespole, bez żadnej koncepcji, bez żadnej myśli. Chłopcy myśleli, że na stojąco da się wygrać. Niestety w tej lidze trzeba każdą połówkę, każdy mecz trzeba wybiegać, wywalczyć i wtedy są efekty. Co do rzutu karnego, tak jak trener powiedział, nie będę się wypowiadał. Rzeczywiście był to strzał, natomiast to było za daleko od nas, sędzia był bliżej, gwizdnął, akurat trafiło na tego zawodnika czerwona kartka, było nam łatwiej. Powiem jedno, wróciliśmy z dalekiej podróży, wygraliśmy ten mecz bardzo szczęśliwie.